Lecimy. Witam Państwa serdecznie w naszym studio, gdzie dzisiaj chciałem przypomnieć o imprezie, która odbędzie się w dniach szóstego siódmego lipca, czyli o targach książki i sztuki w Ojrzanowie. Okazało się, że nasza impreza wzbogaci się o jeszcze jednego uczestnika i będą to targi książki, sztuki i sportu w Ojrzanowie, bo okazało się, że nasz kolega Piotr Szeligowski, znany na blogu jako Valser, przywiezie swoją ofertę sportową, ale nie tylko sportową, także rękodzielniczą. Więc wszyscy, którzy chcieliby poznać Piotra, będą mieli okazję, no bo on będzie z nami przez dwa dni, a to się rzadko zdarza, dlatego że jest to człowiek zajęty, podróżujący po świecie, mający liczne obowiązki i, i prowadzący różne interesy w różnych miejscach, więc to, że się pojawi akurat w Ojrzanowie, no nie jest sprawą zwykłą. Także proszę Państwa, trochę żartem, a trochę nie. Targi Książki, Sztuki i Sportu. Impreza całkowicie prywatna, na którą przychodzą ludzie zainteresowani naszymi produktami, czyli grafiką, obrazami, komiksami, książkami, rękodziełem i sprzętem sportowym. Przypomnę, że Piotr jest karateką utytułowanym, dość rozpoznawalnym w środowisku i nie tylko w środowisku. Jest autorem książek, a będzie miał jedną książkę swoją o karate w języku angielskim, ponieważ polska jej wersja zniknęła z rynku już dawno i jest w zasadzie nie do kupienia, a to, co Piotrowi zostało, no to przywiezie na targi do Ojrzanowa. Także chętnych do tego, żeby z nim porozmawiać, a jak wiecie, on bardzo jest otwarty i potrafi zachęcić do swoich pasji człowieka, nawet takiego, który z tym nie miał, nie miał nigdy wiele wspólnego i wręcz nawet się obawiał takich rzeczy jak sport, szczególnie sport wyczynowy, a już o karate to nawet nie ma co mówić. To Piotrek z nim porozmawia i go przekona na pewno. Także takie jeszcze będą, będą atrakcje w dniach szóstego siódmego lipca w Pałacu w Ojrzanowie, gdzie będziemy sobie prezentować swoje produkty od jedenastej do dziewiętnastej każdego dnia. Zaczynamy o jedenastej w sobotę, do dziewiętnastej w sobotę, potem o jedenastej w niedzielę, do dziewiętnastej w niedzielę, a potem wszyscy rozjeżdżają się do domu, a kto chce zostać w hotelu i sobie zarezerwował miejsce, to zostaje i może zjeść kolację i spędzić jeszcze uroczy wieczór w tym zupełnie fantastycznym miejscu.
gdzie jest bardzo dobra kuchnia, przypominam. I to jest szalenie istotne i to jest też jeden z powodów, dla których organizujemy to w Ojrzanowie, a nie gdzie indziej, dlatego że na miejscu jest restauracja, można sobie zamówić jedzenie, robią świetną kawę, do tego pan właściciel prowadzi, oprócz tego, że jest właścicielem pałacu, prowadzi gospodarstwo agroturystyczne i można kupić produkty z tego gospodarstwa agroturystycznego. I bywa tak, że ludzie te produkty wynoszą tak zwanymi siatami. To są atrakcje dodatkowe. Wielu ludzi, którzy zamierzają przyjechać do Ojrzanowa, pyta mnie o parking. Na terenie pałacu jest parking. Można te samochody ustawiać w różnych konfiguracjach, ale przypominam, że naprzeciwko jest szkoła i są wakacje, a przed szkołą w Ojrzanowie jest duży parking, także jest gdzie stanąć. Gdyby ktoś miał rzeczywiście jakieś kłopoty, nie sądzę, zawsze można y, zatrzymać się czy to pod sklepem w pobliskim Żelechowie, czy to pod remizą strażacką, czy to pod cmentarzem, gdzie jest pochowany wybitny malarz Józef Chełmoński, którego pomnik znajduje się w Grodzisku Mazowieckim, a na cmentarzu w Ojrzanowie, Żelechowie, bo to jest właściwie połączone, jest jego grób utrzymywany staraniem mieszkańców, tam się zawsze pali lampka, są kwiaty. Dość okazały jest ten grób. W okolicy są kamienie upamiętniające pobyt Józefa Chełmońskiego w, w tych okolicach. On mieszkał w Kuklówce i właśnie taki kamień upamiętniający go jest w Kuklówce, jak się zjeżdża z, z drogi prowadzącej, e, prowadzącej do Żabiej Woli, to się trafia na ten kamień. Okolica jest piękna, proszę Państwa, więc jak ktoś się wybiera na dłużej, nie tylko na te targi, to ja zachęcam do tego, żeby sobie wziąć ze sobą rower albo pożyczyć rower w Grodzisku miejski i się wybrać na wycieczkę po okolicy, a nasze targi, jakby to powiedzieć, uczynić jednym z punktów programu tej eskapady, bo to nieprawda, że Mazowsze jest nudne albo że pod Warszawą nie ma żadnych atrakcji. Tu jest mnóstwo ciekawych rzeczy, które można sobie obejrzeć. Ale jakie to są rzeczy, to ja Państwu powiem na miejscu, bo zależy mi na tym, żeby Państwo jednak gro czasu spędzili w Ojrzanowie w pałacu, yy, oglądając nasze książki, podziwiając grafiki i obrazy Agnieszki Słodkowskiej, Huberta Czajkowskiego, yy, podziwiając dzieła yy, pana Krzysztofa Piechockiego, jego córki i całej rodziny, czyli w pracowni Sztuka Cięcia. Yy, I to, co przywiozą inni wystawcy, yy, którzy przybędą nie tylko z okolicy, ale także z miejsc odległych. Będzie Tomek Bereźnicki, o czym przypominam, będzie Beata Majchrowska, będzie wydawnictwo Rewasz. Serdecznie Państwa zapraszam. Impreza, tak jak już powiedziałem, będzie pewnym eksperymentem, bo jest to chyba pierwszy taki targ i taki kiermasz, który odbywa się z dala od miasta, ale ja jestem przekonany, że to będzie sukces, dlatego że wiem, że okoliczni mieszkańcy bardzo chętnie garną się do imprez kulturalnych o charakterze niezwykłym, a nasza impreza ma charakter niezwykły i liczę na to, że Może nie będziemy mieli tłumów, ale na pewno nie będziemy mogli narzekać na to, że, że jest pusto i że nikt nas nie odwiedził. Zapraszam Państwa serdecznie jeszcze raz, szóstego siódmego lipca, Pałac, Pałac Ojrzanów, ulica Tarczyńska jeden. Zwrócono mi uwagę, że nie podałem adresu. No trudno nie trafić, proszę Państwa, do Pałacu w Ojrzanowie, no ale dobrze, Tarczyńska jeden, Ojrzanów, naprzeciwko szkoły. Pałac jest, znajduje się w pięknym parku, łatwo do niego dojechać, tak jak powiedziałem, łatwo zaparkować. Eee, I można sobie wykupić nocleg w hotelu, o ile jeszcze są miejsca, bo może się okazać, że już ich nie ma. Ja nie reklamowałem zbyt silnie targów w Ojrzanowie, ale wspominałem, że one będą, więc cicha woda brzegi rwie, proszę Państwa, może się okazać, że tych miejsc w hotelu już nie ma. To nic, ale w okolicy są inne pałace, inne obiekty, w których można spokojnie zanocować, a także jest Grodzisk, gdzie można sobie znaleźć jakieś miejsce. Eee, jeszcze raz zapraszam. Powtórzę, szóstego siódmego lipca od jedenastej do dziewiętnastej, sobota, niedziela, Pałac Ojrzanów, Tarczyńska jeden, książki, te, targi książki, sztuki i sportu. Bardzo dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.